Cześć! Lotta z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie w szóstym odcinku z Minecraft Survival w przestworzach. Tak, szósty odcinek. Juhu! Idziemy przed siebie, słuchajcie, idziemy przed siebie. Tak jak widzicie, idziemy. <laughs> A przynajmniej staramy się iść przed siebie. Jest 5:18. Może niech to będzie wyznacznik tego, że jest wcześnie? Bo zazwyczaj o 5 to jest wcześnie. Tak, to jest piękna godzina. Wiecie co, najgorzej jest wstać przez pierwsze 2-3 dni. Później to już jakoś idzie, tak? Później to już jakoś idzie. Słuchajcie, chciałabym się zabrać za moblarkę. <laughs> Tak, za moblarkę. Czy ja nie mam naprawdę żadnego... O Jezus, nie mam żadnego kobla. Chciałabym się zabrać za moblarkę. Ze względu na to, że jeżeli... Ze względu na to, że da nam mnóstwo rzeczy, nawet jedzenia, Rotten Flesha przy okazji i będziemy mogli rozrosnąć tą farmę, tę farmę. No właśnie. Także kiedy ja sobie tutaj troszkę chociaż kobla wykopę, chciałabym Wam pokazać trzy ostatnie osoby, które zasubskrybowały kanał. Stan na wczorajszy wieczór. <laughs> I jeden z komentarzy z poprzedniego odcinka. I dziękuję Wam, naprawdę dziękuję za wszystkie łapki, które dajecie. Tak. Dziękuję za komentarze, dziękuję za to, że jesteście. Po prostu za to, że jesteście, bo jesteście cudowni. I cieszę się, że mimo wszystko, mimo tej dłuższej przerwy, jakoś udaje nam się złapać tę więź. Także dziękuję. Naprawdę dziękuję. I przyznam wam się szczerze, że <laughs> możecie w to nie wierzyć, bo nic się nie pojawiło, ale możecie w to nie wierzyć, ale 1 stycznia usiadłam tutaj i nagrałam pożegnanie. I miałam to wrzucać na YouTube'a i zamknąć całkowicie YouTube'a. Ale nie wiem, kiedy już tak zaczęłam to montować, stwierdziłam, że to nie ma sensu, bo ja i tak wrócę, tak? Więc stwierdziłam, dobra, to wracam teraz. No i jestem. I regularnie, słuchajcie, od... O matko, od 17. No dobra, no ale jednak od 17 regularnie codziennie wrzucam jakiś film na YouTube'a. Mam nadzieję, że tak będzie przez najbliższy jeszcze czas. Mam nadzieję, że uda nam się razem to wszystko zbudować na nowo. Bo szkoda tego kanału. Dałam tutaj całe swoje życie tak naprawdę, bo wow. <laughs> No to już będzie z 10 lat. Może niecałe, niecałe, na pewno niecałe, bo Maciek miał 10 lat, więc u mnie będzie niecałe 10 lat, ale to jest 10 lat. 10 lat życia poświęcone na YouTube. Uwierzycie w to?
No właśnie. No właśnie. A no właśnie. A wy mi mówicie, że ja to robię dla pieniędzy. <laughs> Lol. <laughs> Nie, nie. Sorry, ale nie. <laughs> Dobra. Co ja muszę zrobić? Muszę tamtą wyspę przekopać. Chociaż tę mniejszą jedną. I potrzebuję tego kobla na zrobienie cykcyka. Tylko gdzie ja cykcyki odłożyłam? Tutaj odłożyłam cykcyki. Puk, puk. I sruk. Idę wykopać to żelazo, co tam jest, po pierwsze. I tak wrócę na wyspę, bo z żelazem na pewno nie będę przekopywać. Ciekawe, czy pan Turtle tam jeszcze jest. Jest pan Turtle. Jest pan Turtle. Dobrze, panie Turtle. Bardzo dobrze, panie Turtle. I cyk. I cyk. I mamy żelazo. Ech, bardzo się zastanawiam, co z nim zrobić jeszcze. Znaczy, teoretycznie pisaliście, tak? Pisaliście. Ale jeszcze nie podjęłam takiej ostatecznej decyzji. I na razie zostawię. Zajmiemy się tą odnogą w ogóle za jakieś, nie wiem, 2-3 odcinki. Mamy czas, słuchajcie, mamy czas. Mamy naprawdę dużo czasu. Nie spieszy mi się z tą serią, nie chcę jej kończyć po, nie wiem, po 10 odcinkach. Zresztą to jest 6. odcinek i fajnie się bawię. A bałam się, autentycznie bałam się, że jak będę sama grać na Skyblocku, to będzie mi się nudzić czy coś, ale nie. Zupełnie nie. <clears throat> Boże! Jakąś dziwną chrypę w ogóle złapałam, nie wiem od czego, no ale trudno. Okej. Dobra, niech się więcej przepali. Pochodnie się, słuchajcie, przydadzą. A co? Przydadzą się, przydadzą, zawsze się przydają. Czyż będziemy szli w inne odnogi i się przyda. Jesus! Dawać mi ten bruk. <laughs> Bruk. W ogóle ustawiłam sobie, nie wiem czy zauważyliście, ustawiłam sobie Minecrafta po polsku. Co... Come on! No, to rzadko mi się w ogóle zdarza. I tam. Także śmiesznie mi się gra po polsku. To jest dla mnie coś dziwnego. Naprawdę. Ale, słuchajcie, ale myślę, że zrobimy sobie ścieżkę zaraz do kolejnej firmy, formy, wyspy. <laughs> Firmy, farmy, formy, no. Szybko wymieniłam 3 słowa na F, które nie są brzydkie. <laughs> 47, myślę, że tak jak do staka dojdziemy. O ile dojdziemy. Jesus.
A może tutaj powinnam stać? Nie, to bez znaczenia. Ale przez lawę się nie przebijam. A nie, przebijam się. Myślałam, że jak tutaj sobie będę stać, tutaj, tutaj i zostawię sobie myszkę zaklejoną <laughs> na lewym przycisku myszy i sobie pójdę gdzieś, to mi się będzie kopać, ale słyszałam właśnie, że przez lawę mimo wszystko też się przebija. A nie chciałabym później mieć takiej jednej wielkiej lawy lecącej w dół pod wyspą, bo... Dobra. Odkładam to, co niepotrzebne. Coś, co się nie przyda. Więcej pochodni poproszę. Kobla, dobra. I pytanie, na którą wyspę idziemy? Bo tam już byliśmy. Tam jest pan niedźwiadek. Tam jest, nie wiem co tam jest. Tam jest jakiś krzyż. Znalazłam krzyż. I tam, z kotkiem. Z kotkami dwoma nawet. To co? Ciągnie mnie do kotów, słuchajcie. Ciągnie mnie do kotów. Tutaj sobie zróbmy. Chodźmy do kotków. Do miałów małych. Zobaczmy, co tam te wyspy nam oferują. Hi, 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 hi. A moblarka będzie, nie wiem, gdzieś tu. <laughs> Właśnie fajnie, że mamy tu źródełko wody, więc będę mogła zrobić tu fajną moblarkę, którą zawsze robię, ale tylko jednopoziomową. Po co mi dwa poziomy? Niepotrzebne mi dwa poziomy. Zrobimy jednopoziomową tą koblarkę. Tylko oświetlajmy, żeby się tutaj nic nie respiło. Wiem, że daje dużo tych pochodni, ale im bardziej widno, tym mniejsze prawdopodobieństwo, że te moby się zrespią, tak? Bo aktualnie no nie mają w ogóle żadnego miejsca do respienia. Tam mają, ale tam na mushroomie w ogóle się nie respią. Na mushroom, na muszu, na tym buszu, muszu. Tutaj bodajże chyba mają za mało miejsca. O, nie jestem pewna. Sorry, piąta rano. Tam też mogę mieć za mało miejsca. Tam ta fajna jest w ogóle wyspa. Ej, tam są jarzyny, czy jagody, czy jakkolwiek to się nazywa. Trzeba tam iść jako następna i na końcu tam. I na końcu tam, moi drodzy. Pytanie, jak daleko jeszcze? O Jezus Maria. To nie będzie takie proste. Czyli jednak stak to będzie za mało. Będzie za mało. Oj, będzie za mało. Trzeba będzie jeszcze dorobić tego. Pyk, pyk, pyk. Ile mamy? 9 minut. No dobrze, dobrze. Takie 18-20 minut będzie spoczko, myślę. Nie ma co dłuższych odcinków robić, bo to się później długo renderuje. Krótko wrzucę, ale długo renderuje.
I długo się to obrabia. I długo się ogląda, a długie oglądanie jest złe. Wiem to po sobie. Ja oglądam seriale na przykład, to na początku jestem w stanie wytrzymać po te 40-45 minut, ale później jest coraz gorzej i później robię na przykład 3 przerwy w 45-minutowym odcinku, tak? Bo mam taką możliwość, więc robię. Więc te właśnie. Wiem, co czujecie, więc 20 minut będzie optymalnym czasem na odcinek. O właśnie. O właśnie. 18-20 minut będzie spoczko. Jeszcze doda się intro z przodu, jeszcze nie wiem co. Nie, niczego więcej nie będę dodawać. No chyba jakiś przerywnik, ale niczego nie odwalę. Boże, jak mi się dzisiaj chce spać. I spałam dzisiaj autentycznie. Spałam dzisiaj 6 godzin. Jakoś około. Bo czwartej wstałam, a ostatnią godzinę, którą mamy, to 21:40, więc jakieś takie około 6 godzin. Więc dzisiaj będę miała bardzo miły i fajny dzień, coś mi się wydaje. <laughs> Ale najważniejsze, żeby nagrać jeszcze coś, bo w weekend nie będę mogła nagrywać. Więc muszę sobie zrobić zapas na weekend dzisiaj. 5:28. <laughs> No, może jeszcze po południu mi się... Nie, po południu nie uda mi się niczego nagrać, bo po południu nie mam czasu. Hi, hi, hi. Także 5 rano, kocham tę godzinę. <laughs> Zobaczcie, jakie to jest poświęcenie. Ja wstaję dla was o 4 rano, żeby nagrać dla was odcinki. Uwierzycie w to, o 4 rano wstaję dla was. Dla was, upośledzone serduszko. <laughs> Dobra, 32 powinno starczyć. Tylko Lotta, nie szalej tak z tym. Nie szalej, działcha. Bo jak spadniemy... O Jezu, nie mam pochodni. Dobra, wracamy się. <laughs> No, to żem poszła. To żem pozwiedzała. Ojejku. Dobra, dawaj ten wungiel. 19 patyków za dużo. Zróbmy chociaż z 10. Będzie 40. I na razie powinno nam starczyć. Dobra, kilofałkę weźmiemy. O Jezu, jakieś jedzenie by się przydało. Znaczy teoretycznie mogłabym spaść w przepaść, ale nie chcę. Nie chcę. Mamy 7 jabłek na razie, więc na razie mamy z czego żyć. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam.
No. A skąd tego seedsa mam, to nie mam zielonego pojęcia. Dobra, lecimy. Lecimy, hej, przygodo, lecimy, hej, przygodo. Postawię tu pochodnie, bo tutaj będzie ciemno. O, nadchodzę, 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 nadchodzę. O, miau. Miau, no miau, ojejku, już słyszę miały. Boże, jak ja uwielbiam koty. No, ojejku, takie małe, biedne kociaki. O Jezu, znowu płaczę. <laughs> Po prostu jak myślę o tych moich kotach, które są na wsi, ja za nimi tak strasznie tęsknię, ale nie mogę ich wziąć tutaj do miasta, bo one nie są przyzwyczajone do mieszkania w mieście i... Aha, no właśnie. Marchewka, kondera, ziemniaczek i nasiona buraczka, proszę bardzo. A panowie co? Dzieci i... A dlaczego ja... Aha. O Jezus Maria. To bym spadła z takim czymś, no świetnie. Okej. A kociaki... Tylko nie spadnijcie. Nie spadnij. Tędy przejdę. Żeby cię nie wystraszyć, kotek. Nie, nie, spokojnie. Gdzie one są? Nie, może spadł. Nie, dobra. Świetnie. Dobrze, idźcie tam sobie, kociaczki. Nie martwcie się, nic się złego nie stanie. O Boże. Autentycznie się popłakałam. Ach. To nie jest, słuchajcie, normalne. To nie jest normalne. Ale ja mam tak zawsze. Ja się zawsze muszę popłakać. Bo kotek. Bo kotek. A to jest szkło. Coś tam ciekawego musi być w takim razie. No dobra, villagerki. No idź, kotek, idź. No idźcie, kociaki, idźcie, idźcie. No idź. No, nie mam nic dla ciebie. No idź. Idźcie, idźcie. No. No idź. <laughs> Teraz się będę z kociakami bawić. O kurde, nie ten przycisk. F2?
Chyba F2, tak, F2. Będzie na miniaturkę. No, no miał, miał, idź. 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 No posuń się. No, idziemy, idziemy, kociaki. Idziemy, idziemy, idziemy. I ja od razu tutaj, żeby mi tylko do lawy nie wpadły. Ja tę lawę od razu może... O, to tam skurczyk no ty pójdę. Dobra, stamtąd też je wyciągniemy. Tylko ja tutaj, o, tak zrobię. I stąd na razie będziemy kobla czerpać. Żeby mi te koty nie wpadły przypadkiem do lawy. I żeby nie było, wiecie, zdziwienia. Te, no właśnie. Tam chyba potrzebuję jeszcze, nie wiem, z kilku. 10, 11. Myślę, że z 20 powinno starczyć, żeby się dostać, chociaż... A może nie ryzykujmy? Dajcie mi haczkę. O, to bym się przetransportowała. Haczka. Pyk, pyk, pyk. I zasiejmy sobie. Buraczek, ziemniaczek, marcheweczka. O, no to miałam marcheweczkę na świnkę, tak? To już nie mam świnki. Hi, hi, hi. Dobra, dawać mi... Aha, kobla odłożyłam. No trudno, zaraz weźmiemy. Ale mamy kociaki tutaj, tylko nie mam czym ich oswoić i to mnie najbardziej boli, bo bym chciała, żeby te kociaki były moje. Wiem, że nie pełnią żadnej chyba funkcji. Tak mi się przynajmniej wydaje, że nie pełnią żadnej funkcji. Dajcie znać, czy pełnią jakąś funkcję. Ale no... Ale są słodkie. Ja uwielbiam kociaki. Ja bym sobie bardzo chętnie wzięła tutaj jakiegoś kota, ale kurde, nie mogę. Nie mogę. Nie pytajcie, nie mogę. Po prostu nie mogę. Nie to, że nie chcę. Nie mogę. O Jezu, nie pomyślałam, że jeżeli to drzewo byłoby... <laughs> O kurde. No dobra. Ciekawa jestem teraz w tym momencie najbardziej tego, jak ja przetransportuję tych villagerów. Wiecie co? Co? Nie przesunę ich nawet. Dobra. Ja ich wypuszczę z tego i po prostu jakoś skurczygnatów przeciągniemy tam, tylko najpierw będę musiała tę wyspę stąd zwalić, albo ją, nie wiem, coś z nią zrobić. Okej, jesteśmy. Co nas tutaj czeka? Uuu! No to nie zwalę tej wyspy. <laughs> Ej, ale tam jest wejście. No. Jak ja mam się tam dostać?
Drabinki potrzebuję. No, będę potrzebować drabinki. Żeby tam przypadkiem nie wpaść aktualnie. No dobra. To zmieniłam koncepcję tego wszystkiego, słuchajcie. Muszę iść po drabinki. Ile mamy? Dobra. Zmieniłam całkowicie koncepcję. Ja te wyspy pozostawiam jednak. Tylko porobimy do nich ładniejsze może wejście. Może nie pojedynczą, tylko chociaż potrójną szerokość. Tak będzie bezpieczniej. Bo tam to jest w ogóle wejście do endu. Myślałam, że nie będę musiała tam chodzić. Okej. Okej, po co ja przyszłam? A, drabinki zrobić. Bo jestem strasznie ciekawa, co tam jest. Jak się robi drabinki? W sensie tak jak kiedyś się robiło te drabinki, czy jakoś inaczej? 3 powinny starczyć. Dobra, nie bądźmy sadystami, no ale jednak zostawmy może te przedmioty. Tak na wszelki wypadek, jakby zachciało mi się nagle skoczyć w przepaść. Albo w tej skrzynce była bomba. Mhm. No właśnie. No cicho. Panowie, cicho panowie. Panowie, ja was tutaj wypuszczę, ja wam tutaj zrobię ogródek. No, będzie fajnie. Będzie fajnie. 1, 2, 3. Hi, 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 hi. I co my tutaj mamy na tej wieży? Uuu, 2 diamenty. Proszę bardzo. I kowadło. Juhu. Mogłam wziąć. No dobra. To ja sobie po to wrócę później, jak sobie zrobimy magazynek. Wtedy sobie przeciągniemy to wszystko. To kowadło do magazynku i... Nie mówcie, że mam pożar, kurde, na wyspie. O, byle nie moje rzeczy, byle nie moje rzeczy, byle nie moje rzeczy. O. Jak? Ja się pytam jak. Ja się pytam jak. <laughs> Locia strażak, locia strażak. Locia strażak. Nie, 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 nie. Ale ja się tylko pytam grzecznie jak. Dobra, chyba wiem jak. Chyba wiem jak. To drzewo musiało Bardzo duża. No już, przestań się jarać. Już. Cicho. Ogarnięte. Oj, to tak. To słuchajcie, w następnym odcinku będziemy musieli zrobić troszeczkę porządek z tą wyspą. I przestać tutaj <laughs> drewno stawiać. Boże, tyle drewna zmarnować. Żeby was szlag jasny trafił wszystkich. <laughs> Dobra. Tak. Na dzisiaj będzie to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i ważniejsze, że mam to. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Gdzie są moje koty? Tam są moje koty. Wystraszyły się kociaki. Trzymajcie się i cześć.